Cześć, szczęść Boże, witam Cię w 19. niedzielę zwykłą. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o fragmencie, który mnie dotknął. I nie jest on z czytań, ponieważ jest to list do Efezjan, rozdział 4, werset 26, czyli gniewajcie się, ani grzeszcie, niechaj nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. To mnie dotknęło, ponieważ większość z nas zna 7 grzechów głównych i wśród nich jest właśnie gniew, a w tym fragmencie jest napisane: gniewajcie się, a nie grzeszcie. Czyli jest taki gniew, który nie jest grzechem. Tu właśnie mowa o gniewie, który jest pewnym uczuciem. Uczuciem, które przychodzi do nas, a my nie mamy wpływu na to, jak się w danym momencie czujemy. Można nad tym pracować. Może to nie jest tak, że do końca nie mamy wpływu, ale to uczucie przychodzi, czy tego chcemy, czy nie. I dopiero to, co my zrobimy z tym gniewem, może się okazać grzechem. Ale również można gniew ukierunkować na jakieś dobro. Mieliśmy o tym nawet konferencję na pielgrzymce w jednym z pierwszych dni. O tym, że jak czujesz gniew, to możesz go spożytkować w dobry sposób. Czyli to jakieś nieprzyjemne uczucie, tą jakąś informację, jaką dostajesz, możesz przekuć w coś dobrego i to jest piękne, że niekoniecznie to, co czujemy, musi od razu okazać się złem, bo uczucia nie są złe, nie są dobre. Uczucia po prostu są. Można je podzielić na przyjemne i nieprzyjemne i gniew jest właśnie jednym z tych nieprzyjemnych. Ale to nie znaczy, że jak jest nieprzyjemny, to jest zły. Bo to jest pewna informacja. I co my z tą informacją zrobimy, to może się przerodzić w coś złego. Ale to tylko od nas zależy. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania, udostępniania i do zobaczenia za tydzień. Z Bogiem, cześć, pa.